La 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 la, tak?
Kolego, jesteśmy już na wizji.
O, <laughs> przepraszam bardzo. Hejka widzowie, znajdujemy się w Bychawie. Ciekawi, co można tu zobaczyć? Bo ja tak. Jeśli wy też, to zabieramy kamerę i lecimy wam to pokazać. Swoją przygodę zaczynamy od spichlerza z pierwszej połowy dziewiętnastego wieku. Fajny budynek i polecam bardzo, bo można wejść tutaj z całymi rodzinami. Jest bardzo bezpiecznie, budynek nie ma sufitów, więc no nic wam nie spadnie na głowę. A budynek w środku jest przepiękny. Naprawdę, spójrzcie na tą cegłę. Cegła marmurkowa. Ktoś by powiedział, że ruda. <laughs> Ale ja nie będę nikomu zabraniał mówić, tak? Wchodzimy. O bezpieczeństwie tego budynku nie mówiłem dla żartów. Na samym wejściu wita nas kolumna, która jest pięknie pokryta. Nie wiem, jak to w ogóle nazwać. Może dwadzieścia lat temu bym <laughs> mówił, o, mówiłem, że jest bezpiecznie. To chyba wrona orzecha zrzuciła. I tak właśnie znajdujemy się pod głównym celem naszej wyprawy w Bychawie. Są to ruiny pałacu z szesnastego wieku. Natomiast nigdy nie było to zbadane przez archeologów, więc dokładna data nie jest znana. Oprowadzimy was po tym. Chodźcie! Za moimi plecami widzicie ruiny pałacu, przed którym chwilę temu byliśmy, a teraz podążamy malowniczym jeziorkiem, na którym jest wyspa. Do niej prowadzi tylko i wyłącznie drewniany most. Czy te deski są spróchniałe, czy są z szesnastego wieku, czy któraś przed nami się zawali, tego nie wiem, wy też jeszcze tego nie wiecie. Ale zaraz chwilę to sprawdzimy. Oczywiście, idąc mostkiem, zachowamy wszelkie możliwe środki ostrożności i po cichu, bo tutaj są okoliczni wędkarze, którzy łowią ryby. Po co mamy płoszyć zwierzynę tak i nie dać komuś złowić jakiegoś rekordowego karpia? Idziemy dalej. I tak jak mówiłem, idziemy po cichutku. Zobaczcie, jaki piękny widok na ruiny pałacu. Można tutaj w spokoju połowić sobie rybki, uciec od tego zgiełku i pośpiechu w tych wielkich miastach. Każdy z was na pewno tego chce raz na jakiś czas. Ja też. Niestety nie przeczytałem znaku, który mówił zakaz połowu ryb w garniturze, także jedziemy do kolejnego miejsca. Dojeżdżamy właśnie do kolejnego punktu docelowego. Jaki będzie, jeszcze tego nie wiecie, ale za chwilę widzimy się pod znakiem i wszystko stanie się jasne. No i jak widzicie, wszystko jasne, gdzie jesteśmy. Zabiorę was w miejsce, którego się nie spodziewacie. Już jesteśmy pod tym miejscem. Sklep pszczelarski zwanym Pszczelym Zaciszem. Jak dotrwacie do końca filmu, będzie z tego miejsca coś do wygrania. Paczka niespodzianka. Wysiadając z pociągu na stacji Lublin Zachodni, możecie spotkać ciekawe miejsce nieopodal. Już was tam przenoszę.
Aj, ciężko się wchodzi. Idąc tutaj warto zabrać jakieś sportowe ciuchy, tak jak na załączonym obrazku. Znajdujemy się pod okazałym dębem, jest to żywy pomnik przyrody. Ale wiecie co? Nie wysiadajcie na Lublinie Zachodnim. Jedźcie po prostu dalej na Warszawę i tam w balety. Nie opłaca się chyba tutaj przychodzić. I znajdujemy się pod ogromną wieżą widokową. Gdyby była wyższa o dziewięćdziesiąt pięć metrów, mierzyłaby ich aż sto. Żeby wejść tam na górę, trzeba być nie lada sportowcem, więc muszę się przebrać. I hop! Także uwaga, kinek, skakujemy na górę! Jesteśmy! Ze szczytu wieży rozpościera się taki widok. Sami ocencie, czy wam się podoba. Jest również darmowa luneta, przez którą można podejrzeć krzaki. Ciekawe. Niezłe. O! Jezu! Widzę wronę! Widzę wronę! Wrona na dwunastej! Kręcią! Jedziemy do kolejnego miejsca! Cześć widzowie! Kolejna miejscowość! Tym razem Zawieprzyce! Zobaczymy tutaj ruiny fajnego zamku, także zapraszam ze mną! Przed samym wejściem do zamku wita nas taka oto piękna brama. Taka mała ciekawostka, bo właśnie tutaj w młodości spędzała swoje wakacje Maria Skłodowska-Curie, polska noblistka. Przy samym zamku rozpościera się piękny widok rzeki Wieprz. I jak widzicie, opuszczamy Zawieprzyce i widzimy się w kolejnym miejscu. Na razie!
Hej, a ja?
Znajdujemy się w miejscowości, oczywiście w temacie pszczelarstwa pozostajemy, w którym objaśnię wam zasady konkursu i co jest do wygrania. A do wygrania będzie miód z wiśnią ze sklepu, w którym byliśmy wcześniej. Także jeżeli e, chcecie go wygrać, wystarczy napisać jakiś fajny komentarz. Ja spośród komentarzy pod tym filmem wylosuję dla mnie najfajniejszy, a wyniki poznacie w następnym filmie. A teraz skoczymy do naszego sklepu firmowego po artykuły, które przydadzą się w kolejnej scenie. Hejka widzowie, znajdujemy się w miejscowości Kijany. Asortyment, jaki był nam potrzebny, który nakręciliśmy w poprzedniej scenie w naszym firmowym sklepie, to była po prostu kiełbasa, bo robimy ognisko. Jak znalazłem to miejsce? Kijany. Pierwszy raz tutaj jestem. Wyglądało to tak, jak w poprzednich miejscowościach, które znajdowałem. Google Maps, obrzeża Lublina, jakieś takie miejsca sobie po prostu przybliżam. Patrzyłem, punkt wypoczynkowy. Myślę, dobra, biorę. Jest naprawdę fajnie, możesz tutaj przykręcić. Wielki stół, pniaczki.
Więc z tego miejsca żegnam się z wami. Dzięki, że zostaliście do końca. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli film się podobał. Subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i komentarz, tak jak słyszeliście w poprzednich e, scenkach, tak? Najlepszy komentarz, który mnie rozbawi, zaciekawi w nawiązaniu do filmu. E, wygra miód z wiśnią, także nie byle co. Mogę się pokusić o tezę, że nikt z was takiego nie jadł. Może była zbyt arogancka, przepraszam, jeśli kogoś uraziłem. Ale no ciekawe, jeśli ktoś jadł miód z wiśnią, proszę napiszcie to, będę pełen podziwiu, podziwu. E, widzimy się w kolejnym filmie za tydzień, tam ogłoszenie wyników. Żegnam się z wami i życzę wam miłego wieczoru. Pozdro! Betonem nie stanę, betonem nie stanę, o nie, betonem nie stanę. Jeśli to oglądasz i wytrwałaś do końca, to znaczy, że mnie kochasz, to znaczy, że mnie kochasz. Albo się nudzisz, albo się nudzisz.